Hej dziewczyny, witam Was bardzo, bardzo gorąco, super, że jesteście. Ja teraz jestem w środku przeprowadzki i wszystko mam po prostu totalnie rozwalone, ale chciałam zrobić dla Was taki w miarę szybki filmik, w którym pokazałabym Wam taki łatwiejszy makijaż, ponieważ ostatni był trochę trudniejszy. Na blogu potem ukazał się znów taki bardzo prosty i minimalistyczny i wiele z Was postowało za tym, żeby więcej takich prostych makijaży na blogu się pojawiało. Więc tym razem wymyśliłam granatowo-złotą kreskę i mam nadzieję, że taki makijaż przyda się tym dziewczynom, które dopiero zaczynają albo które po prostu nie lubią wykonywać jakichś super skomplikowanych makijaży. Tym razem robimy wszystko krok po kroku, czyli zaczynamy od podkładu i przechodzimy przez wszystkie elementy makijażu po kolei. Mam nadzieję, że taki troszkę inny tutorial też Wam się spodoba. No i to jest ten makijaż, który mam teraz na sobie. Tutaj mamy takie granatowe zakończenie kreski, które wychodzi na zewnątrz i taką i złotą połowę kreski, która bardzo ładnie rozświetla spojrzenie. No i myślę, że to może być taki fajny, wakacyjny makijaż dla tych dziewczyn, które po prostu nie lubią zbyt skomplikowanych rzeczy. Na blogu pojawiła się kolejna metamorfoza czytelniczki, tym razem Aneta, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Więc jeśli macie ochotę ją zobaczyć, to koniecznie sobie tam wejdźcie. No i to wszystko, zapraszam do oglądania tutorialu. Zaczniemy od podkładu i korektora. Jako podkładu ja używam tego podkładu z Maybelline, to jest Pure Liquid Mineral w kolorze Sand numer trzydzieści. I nakładam go takim pędzelkiem na twarz, to jest akurat pędzelek do nakładania minerałków, ale takie pędzelki również świetnie sprawdzają się do nakładania właśnie zwykłego podkładu. I to jest akurat pędzelek firmy Annabelle Minerals. Ja teraz jestem w trakcie przeprowadzki i chciałam też zrobić taki filmik, którego nie będę musiała zbytnio ciąć i zbytnio składać. Mam nadzieję, że taki też Wam się spodoba. Teraz przejdziemy do korektora. Moim korektorem będzie korektor z MAC'a i to jest ten Pro Longwear Concealer. Ja akurat używam numeru N C trzydzieści. To jest taki ciemniejszy kolor, teraz jestem bardziej opalona, więc akurat ten jest teraz lepszy. Mm. Nałożę go delikatnie pod oczami tutaj. I również w tym miejscu, nie zapominamy o tym miejscu, ponieważ tutaj najczęściej widać jakieś takie lekkie przebarwienia czy naczynia krwionośne prześwitują spod skóry. I wszystko wklepuję palcem. Teraz, kiedy podkład i korektor mam już za sobą, ja przejdę do makijażu oczu, a później zrobimy brwi. Zaczynam od nałożenia takiego zwykłego, jasnego, matowego cienia na całą powiekę ruchomą. Ja akurat wybrałam taki jasny odcień z paletki Smashboxa, ale to może być każdy inny kolor, który mniej więcej pasuje do waszego odcienia skóry. Ważne, żeby on był w miarę jasny. Nakładam go również z drugiej strony.
Następnie przechodzę do takiego jasnego brązu, to jest akurat też brąz z tej samej paletki, i zaczynam nakładać go w załamaniu. I zaczynam go tak delikatnie blendować w ten sposób. To samo robię z drugiej strony. Nasz makijaż oka będzie bardzo prosty i będzie się składał z kreski, która przechodzi z takiego granatowego odcienia w złoto. Zaczniemy właśnie od tworzenia naszej kreski. Ja stworzę ją przy pomocy eyelinera. Nakładam eyeliner na skośny pędzelek i w zewnętrznym kąciku rysuję taką linię, która wychodzi do góry. To samo robię z drugiej strony. Jeśli nie wiecie, pod jakim kątem wyciągać zakończenia eyelinera, to tak naprawdę powinno być przedłużenie tutaj dolnej powieki, więc w takim stopniu pewnie to będzie taki kąt, jaki uzyskujemy, kiedy przełożymy sobie pędzelek do końca oka, nosa i do brwi. Po czym wyciągam sobie tą kreskę tutaj coraz dalej do linii rzęs. Ja na razie bardziej pracuję nad jej końcem i w momencie, kiedy ona dochodzi do połowy powieki, po prostu ją przerywam i jej nie kończę. Teraz sięgam po granat. W moim przypadku to jest akurat Inglot numer trzysta osiemdziesiąt dziewięć. I ten cień nakładam właśnie w obrębie tej kreski, którą teraz narysowałam, czyli bezpośrednio na nią i trochę wyżej, tak żeby ją delikatnie rozmyć. Wychodzę również troszkę dalej do środka powieki i trochę wyżej. To samo robię z drugiej strony i znowu wyciągam ją wyżej w zewnętrznym kąciku, troszeczkę dalej do środka. Ok, więc teraz, jak widzicie, mamy takie kreseczki, które są delikatnie rozmyte i które zaczynają się od połowy naszego oka i wychodzą na zewnątrz. Teraz czas na złoty element tego makijażu. Ja użyję takiego złotego cienia z Lily Lolo i to jest akurat Sticky Coffee. I nałożę go na mokro od połowy do wewnętrznego kącika, rysując taką złotą kreseczkę.
Żeby ją delikatnie bardziej podkreślić, użyję też takiego złotego eyelinera z My Secret i delikatnie pokryję nim jeszcze tutaj sam środek i delikatnie miejsce przy kąciku. I teraz sięgam po taki cień z Flormaru, to jest akurat numer osiem, to są takie wypiekane cienie. I ten najjaśniejszy, taki lekko żółtawo-złotawy odcień nałożę tutaj w samych wewnętrznych kącikach. Dolną powiekę lekko musnę tym jasnym brązem, od którego zaczynałam e, praktycznie na całej długości, skupiając się szczególnie na środku, tutaj i tutaj. Linię wodną zaznaczę na biało. I zacznę tuszować dolne rzęsy. Ja używam akurat tego tuszu Mio trzy w jednym. Teraz podkręcam rzęsy zarodką i pomaluję jeszcze górne. I do górnych używam trochę innego tuszu, to jest akurat Flormar Rotating. Ja delikatnie podkreślę jeszcze brwi. Ok, teraz możemy przejść do bronzera. Ja użyję takiego bronzera z Bobbi Brown. To jest um, taki bronzer z najnowszej kolekcji. E, on nazywa się Bahama Brown. I teraz róż. Ja używam też różu z tego zestawu. I jako rozświetlacza użyję odrobiny tego cienia z Flormaru, który wcześniej nakładałam na oczy. On się naprawdę fajnie nadaje do tego celu. Daje efekt takiego ładnego, ciepłego blasku, takiego bardziej złotego i opalonego. I nałożę go też tutaj na czubek ust oraz musnę nim miejsce pod łukiem brwiowym. Ok, to już właściwie prawie koniec, ponieważ wszystko oprócz ust mamy zrobione i tym razem ja postanowiłam znowu użyć takiego bardziej brzoskwiniowego błyszczyka zamiast jakiejś mocnej szminki. Chciałabym, żeby to głównie oczy zwracały uwagę, aczkolwiek ten makijaż oczu nie jest na tyle mocny, żebyście nie mogły zastosować jakiejś ciemniejszej wersji kolorystycznej na ustach, jeśli macie taką ochotę. Ja wybrałam po prostu taki bardziej delikatny wariant.
No i to wszystko. Skończony makijaż wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba i że może będzie dla Was jakąś inspiracją. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za wszystkie komentarze. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa i całuski.